Witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Dzisiaj w niedzielę chwilę czasu mamy, żeby nakręcić taki krótki filmik. Jak obiecałem, że pokażę, jak będzie skończony gołębnik dla młodych. No i właśnie już młode w nim są. <clears throat> Zaraz, są, jest tak samo praktycznie zrobiony tutaj z przodu, jak i ten gołębnik do, do gołębi starszych. Już tutaj, są już młode tutaj w nim. Tu będą wypuszczane na obloty. Już są wypuszczane na obloty tymi, tymi wlotami. Tu jeżeli coś, zasuwamy całe to. O, proszę, są zamknięte. Później wejdziemy tam do środka, to pokażemy jeszcze, jak zrobione są. Jest zrobiona do łapania, później do wywózki, jak będą młode. Jak to jest, jak to jest zrobione. To jest takie samo. Nic innego nie jest. Jest identycznie zrobione. Wejdziemy teraz do środka. Trochę bały, bo tutaj kamerzysty się będą trochę bali może. No to zamkniemy. No teraz tutaj mają zasuwane wloty. No to są te neony takie jak, jak i tam. Wszystko jest to samo. Mają zrobione. Tutaj teraz są zrobione takie wyjścia małe, o. I tu już będzie widać. Tu stoi stara klatka postawiona, żeby się uczyły przez tą klatkę przechodzić. A później jest zrobione są klatki z odsuwanym szczytem. One będą sobie tam wchodzić, żeby wchodziły po prostu do wywózki, nie? Tu jest wszystko tak samo zrobione jak i w tamtym gołębniku, że tutaj są szuflady. Tutaj na antenę. Wszystko jest identycznie zrobione. Tam jest większość młodych. Tutaj są z tych moich gołębi, są gołębie po gołębiach od Wojtka Wikiery, od Artura Zamrzyckiego, Tomka Rolata. Moich gołębi, no kilka gołębi od kolegów. Tutaj z oddziału. Zobaczymy, jak będzie. Jest ich tutaj dość dużo, bo jest około osiemdziesięciu sztuk. Dokładnie chyba osiemdziesiąt dwa. A już wystarczy, może tam jeszcze kilka sztuk z drugiego lęgu będzie dopuszczonych i to wszystko.
I sobie polecą na, go, na młode. Na stare po prostu nie będziemy nakręcać filmiku żadnego, bo no, nie mamy czasu, żeby... Loty mamy w sobotę, to nie ma czasu nakręcać, bo mamy pracę w gospodarstwie. A na młode troszkę później będzie już trochę luźniej, no to będziemy nakręcać. Każdy, każdy lot będzie nakręcony. Na stare na razie nie będziemy pokazywać. Tak, to tutaj jest w tym gołębniku dla lotowych, dla młodych. Idziemy do drugiego gołębnika. Tam jest kilka młodych jeszcze zostało z, tam, z tamtych gołębi, z tych grubych gołębi. Tu jest tylko kilka wziętych do lotu. A one są przeważnie to są w krzyżówkach z tamtymi gołębiami. A tutaj dzisiaj lotniki wszystkie wykąpane. Zaraz samiczki pójdą na oblot. Samiczki siedzą na samym końcu, tam na drabince są samiczki. O, część tutaj siedzi, reszta w środku. I, i one zaraz sobie pójdą na oblot. Później samczyki wypuścimy, o wanienkę trzeba sprzątnąć. No i przejdziemy do tamtego gołębnika, tam pokażemy kilka młodych tam jest. Tam gołębi. O, tu jest kilka młodych, tak akurat tylko przegoniłem parę, parę sztuk, co jest nadwyżką. Jakby ktoś był zainteresowany, są z Janssenów, są z Fabrów, Ardeny są tutaj. Są, jest, są też tutaj nawet zaraz tego jednego może nie, nie będę nich łapał. Jest tutaj pierwszy gołąb z tych łuskowanych z Niemiec, co były przywiezione. Te duże gołębie, one, mówię, nie są do lotu. Też, też tutaj jest chyba ze sześć młodych. Z Mulemansów też tutaj są. Tu z bliska Bartek zrób, to będzie nich fajnie widać. Jeżeli ktoś tam będzie zainteresowany, mocne, grube gołębie są. No jest tutaj około dwudziestu parę sztuk zostało. Jeżeli ktoś by zainteresowany był, to zaraz dostaną karmę, bo to już jest godzina przed wieczorem. Tutaj sałatka rośnie, pojemniki się suszą. Gołębie jak wypuszczę, usiądą na ziemi, to tak dziobią tą sałatę, bo nie smakuje. Ale teraz już wycinamy dużą sałatę, to już od czasu do czasu dostają. Także się powoli zasycą. Także jeżeli ktoś będzie chciał, będzie zainteresowany tymi młodymi, to proszę dzwonić. Jakieś zapytania jak będą, to coś tam, tyle co na telefon, to coś się tam odpowie. Także Dziękuję, do usłyszenia i do usłyszenia za na loty gołębi młodych. Wtedy będziemy nakrywać każdy lot i będziemy pokazywać z każdego lotu. Dziękuję i do usłyszenia.